Elo widzowie!
E...
Dzisiaj jest z nami...
Dzień dobry.
Ale dzisiaj jest z nami...
A, no to Mateusz.
Ale nazwisko, w sumie znacie nasze nazwisko. Pamiętacie, ostatni ten odcinek się nazywał... Że dzisiaj gramy z moim bratem w Mining Tycoon, ale teraz...
Ej, ale Łukasz, ale weź zmień nazwę kanału może.
No ja nie wiem, czy... Ale myślę, że się nie udaje, ale... Dobra, teraz dzisiaj ogólnie będzie odcinek z Rainbow Friends.
Ale stwórz prywatny serwer, żebyśmy byli tylko my dwaj.
Okej, ale... Czekaj, bo najpierw sprawdzę coś w... Eee... Czekaj, ja najpierw chcę sprawdzić sobie... Eee... Eee, nie wiem, czy są jakieś tu... Nie, no nadal jest to Rainbow Friends i to Dead Winter, co nikt nie gra.
No, ale szybko, bo to bez sensu, bo na razie na filmie się nic nie dzieje, a ja bym chciał zagrać w Backrooms.
Dobra, e, serwer nazywamy... E, Gdzie... Dzień...
Co to za słabe coś?
Dobry.
Czemu to jest krucyfiks? No to czarne.
Nie wiem. Teraz...
Ale weź wejdź już.
Czekaj, buy now.
Dobra, ja stworzę, bo ty to, to tobie zajmie pięć godzin.
Customize. No okej.
Przecież ja mam już nawet stworzony.
Widzowie, hej, jeśli chcecie więcej filmów z Rainbow Friends albo z moim bratem, to... Więc musimy, musi być na tym kanale więcej łapek w górę.
W górę? A, w górę zgadłem, tak? Myślałem, że powiesz w dół, że mnie tak oszukasz. W ogóle to są piraci z tyłu, ale to chyba każdy już wie, więc my nie musimy tego prezentować.
No tak, tylko... Nie wiem, co ja robię, bo myślałem, że mam tego buga, ale... <laughs> Chyba wiecie, że tam są piraty z tyłu, ale ja kiedyś sprawdzałem, czy to się... Ale ty nie dałeś chyba tej opcji takiej jednej.
Jakiej opcji?
No musi ci być opcja, żeby przyjaciele dołączali.
Ale...
Dobra widzowie, ogólnie mamy już to.
Wchodź tu.
Jak wiecie, ma być chapter drugi, ale coś go na razie nie ma.
Nie, dorsy na razie są zupdate'owane.
Ale Rainbow Friends niestety nie. Nie pytajcie mnie z jakichś przyczyn, bo ja tej gry nie tworzyłem. No chyba to każdy wie, gdzie się wybieramy na wycieczkę, co nie widzowie?
No.
No tak, napiszcie hashtag friend. Albo, albo Rainbow Friends. Jak wolicie. Oczywiście my sobie ciągle...
O nie! Nie dojedziemy! Bo jakiś idiota nam przestawił znaczek!
No...
A kierowca jest głupem.
No właśnie, widzowie, kierowca to głąb! Wielki, stary głąb, bo pojechał tam, nie? Jak widzi tam ten... Ten. Jak widzi tam, tam, że jest...
O nie, wciąga mnie!
A, jak widzi tam, że jest... Młyn diabelski.
On potrzebuje naszej pomocy.
Kim ty jesteś najpierw, dziadzie?
Przecież chyba każdy wie, kto to jest. A dobra, nie spoilerujmy widzom.
No, widzowie będziemy się zachowywać, jakby nie wiedzieli. Dobra, my gramy ogólnie w tą grę pierwszy raz, co nie, Mati? Nie no, no nie. Kiedyś to graliśmy, a, a nie będziemy mówić, co robią wszystkie potwory.
No.
Tam trochę cicho grę. Pierwsza noc jest bardzo prosta, potwierdzisz to chyba, co nie?
Tak, bo jest tylko jeden potworek.
No. Tak, jest tylko jeden potwór, czyli Blue.
Tam na dół nie musisz iść, bo tam wszystko zabrałem chyba.
Ale tu wszystkiego nie zebrałeś. Tu gdzie ja jestem, ty tu chyba nawet nie chodziłeś, chociaż nie wiem.
Ja na razie go w ogóle nie słychać.
No właśnie.
Tego dziada.
Ej, bo tam... Ej, bo on tam jest. Czekaj, ja się schowałem w karton. Niech on se tam idzie. O, drzwi się zamknęły.
Na górze też. Ja raz coś miałem.
Sprawdź.
No ale tym razem nic nie ma. I są oczy.
Ile masz bloków?
Ja? Ja to mam siedem.
No to dostarcz.
Dobra.
Czego?
No ale my nagrywamy odcinek. Dobra widzowie, nieważne. Nie wiem, czy ja jestem bezpieczny teraz.
Ja jestem w stu procentach.
Mam, os- mam przedostatni blok, przedostatni jakby co. I mam już wszystkie bloki.
Masz to dostarcz.
Okej. Goni mnie! No i mnie złapał dziad!
No to myślę, że koniec odcinka. No to na razie widzowie.
No niestety, ale mnie złapał, bo...
To była tak, to było takie wprowadzenie. W następnym odcinku postaramy się wygrać. Ja też chyba opuszczę.
Okej, papowi.